Zależy mi na tym, aby naszym widzom pokazać, przybliżyć coś, co ich czeka, prędzej czy później, tak? No bo statystyka pokazuje, że po iluś latach pracy w korporacji raczej każdy albo zrobi krok samodzielnie, bądź ten krok będzie wymuszony różnymi zmianami. Więc ta nasza dyskusja i Twój przykład pewnych jakichś zjawisk to taka trochę namiastka tego, co się może wydarzyć. Mając tą okazję zadania tego ostatniego pytania do Ciebie, właśnie tej osoby, która jakby przeszła przez tą taką ścieżkę, to gdybyś miała komuś, nie wiem, poradzić, albo sobie 20 lat wstecz, tak, to co byś poradziła z perspektywy już takiej, no, dojrzałej kobiety?
Mhm. Pewnie poradziłabym to, że jak czujesz, że chcesz rzucić wszystko i zacząć od nowa, to zatrzymaj się na tyle długo, żeby wsłuchać się w tą potrzebę jednak.
Mhm.
Bo to nie jest tak, że czasami rzucenie wszystkiego i drastyczne zmiany są dobrym rozwiązaniem, ponieważ one są po prostu trudne.
Mhm.
Emocjonalnie i finansowo. To jest trudne. A czasami nie chodzi w ogóle o to, tylko chodzi na przykład o to, żeby lepiej planować sobie dzień, czyli żeby był czas na odpoczynek, na sport, na coś dla siebie, na hobby, bo ludzie czasem taki mają to z pracy, że zatracają się w tej pracy i nie mają tego. I wtedy też czują, że chcą rzucić to wszystko, ale wtedy znajdą inną pracę i dalej będzie to samo. Więc zatrzymaj się na tyle długo, żeby poczuć, co ci jest potrzebne, a potem zrób sobie takie MVP jak w startupie, czyli zacznij działać małymi kroczkami i daj sobie czas na finalne podjęcie decyzji.
Mhm.